Witam serdecznie. W tym filmie przedstawię kilka uwag z użytkowania basenowej pompy ciepła. Zdecydowałem się na pompę ciepła, ponieważ w naszej strefie klimatycznej sezon kąpielowy jest stosunkowo krótki, od około połowy czerwca do końca sierpnia. I aby wydłużyć sezon kąpielowy i zachować komfort kąpieli, basen musi być podgrzewany. Stosując pompę ciepła można zdecydowanie wydłużyć sezon kąpielowy dzięki uzyskaniu komfortowej temperatury w basenie i może on trwać od maja do końca września. Ta pompa, którą widzicie, to pompa Fairland ComfortLine Inverter. Jest pompą typu powietrze-woda i wykorzystuje powietrze atmosferyczne jako źródło pozyskiwania ciepła. Jest to pompa z częściową technologią inwerterową, czyli ma ustalonych kilka różnych prędkości obrotowych sprężarki i wentylatora w zakresie od 20 do 100%. Kiedy zapotrzebowanie na ciepło do ogrzania wody jest duże, to pracuje na najwyższych obrotach. Kiedy zapotrzebowanie na ciepło spada, to sprężarka i wentylator pracują na średnich lub niskich obrotach, czyli pompa dopasowuje wydajność zarówno sprężarki, jak i wentylatora do aktualnego zapotrzebowania ciepła przez wodę basenową. Pompy tego rodzaju są w głównej mierze przeznaczone do pracy ze średnimi wydajnościami rzędu 50%, gdyż prowadzi to do osiągnięcia dużego współczynnika efektywności chłodniczej COP. Co to takiego ten współczynnik COP? Jest to stosunek oddawanej mocy grzewczej do mocy pobieranej przez pompę. Jeśli COP ma wartość 6, a pompa pobiera 1 kW mocy, to oddaje 6 razy więcej mocy grzewczej, czyli 6 kW. Trzeba też dodać, że współczynnik COP jest zmienny i tym wyższy, im wyższa jest temperatura powietrza, a pompa ciepła pracuje z mniejszą mocą. Ten model pompy ComfortLine Inverter uzyskuje współczynnik efektywności COP w zakresie od 5,7 do 10. Są to bardzo korzystne parametry zapewniające stosunkowo niskie koszty ogrzewania basenu. Średni współczynnik COP tej pompy to jest 5,8 do 8,6. A jak ta pompa pracuje w praktyce? Obsługa tej pompy ze strony użytkownika jest banalnie prosta. Na obudowie mamy zainstalowany sterownik z włącznikiem głównym oraz przyciskami do ustawienia temperatury wody i przyciskiem wyboru trybu pracy Mode, czyli możemy wybrać tryb pracy Smart i Silence. Na wyświetlaczu pokazywana jest aktualna temperatura wody w basenie oraz po naciśnięciu przycisku temperatura zadana, czyli taką, jaką oczekujemy wody w basenie. Podświetlenie przez diodę pokazuje, w jakim trybie w tej chwili pracuje pompa. Ta dioda sygnalizuje, że pompa jest w trybie ogrzewania, natomiast ta dioda, że sprężarka pracuje. Niestety ta dioda jest koloru jasnozielonego i w świetle słonecznym jest praktycznie niewidoczna, co uważam za wadę tego panelu sterującego. Za pomocą przycisku Mode można wybrać standardowy tryb pracy, czyli Smart, lub tryb pracy Silence, cichy. Tryb Smart oznacza, że pompa może pracować z pełną mocą. Ona pracuje w modulacji mocy, czyli sama dobiera potrzebną moc do aktualnej temperatury zadanej wody basenowej oraz w stosunku do tej, która jest w tej chwili. Przy wybraniu trybu Silence pompa pracuje wtedy ze średnią wydajnością równą około 50% maksymalnej mocy, osiągając wyższy współczynnik COP i generując mniejszy hałas. Temperatura wody w basenie wynosi 13 stopni. Uruchomiłem pompę ciepła. Zobaczymy, ile czasu zajmie podgrzanie wody do 28 stopni. Temperatura na zewnątrz około 15 stopni w dzień, natomiast w nocy 2 stopnie. Po uruchomieniu pompa pozostaje w trybie autodiagnostyki przez około 3 minuty. W tej chwili uruchomił się wentylator. Pompa rozpoczyna pracę na mocy minimalnej i wzrost mocy następuje w sposób płynny aż do mocy maksymalnej. Minęło 27 godzin od uruchomienia pompy ciepła. Temperatura wody w basenie wzrosła do 19 stopni, czyli podniosła się o 6 stopni. Pompa ciepła razem z pompą filtra pobiera w tej chwili 1524 W. Czas pracy 27 godzin i 29 minut. I przez ten czas zużycie praktycznie 43 kWh. To daje koszt około 22 zł. Minęło 48 godzin od uruchomienia pompy ciepła. Temperatura 20 stopni w basenie. Było już wczoraj 21, ale przez noc spadło do 20. Noc chłodna, 5 stopni. No i dzisiaj też jest zimno, 8 stopni, wiatr północny, dosyć silny i pochmurno. Po 48 godzinach pracy zużycie prądu wynosi 75 kWh. To daje około 38 zł koszty podgrzewania basenu. Niestety jest tak chłodno, że co pewien czas wymiennik pokrywa się lodem i pompa przechodzi w tryb autoodmrażania, co jest sygnalizowane mrugającą diodą. Właśnie w tej chwili w takim trybie się znajduje. Temperatura powietrza w tej chwili 6 stopni. Wymiennik pokrył się lodem. Już niedługo powinna rozpocząć się funkcja auto defrost. Słyszymy w tej chwili, że sprężarka zwalnia pracę i przechodzi w tryb auto defrost.
W tej chwili zawór czterodrogowy przełączył się i będzie podawany czynnik grzewczy na wymiennik, więc zaraz powinno nastąpić odmrożenie wymiennika. No i mamy już okazję obserwować właśnie, jak to się dzieje, czyli auto odmrażanie. Bardzo pomocna funkcja w eksploatacji pompy ciepła. Pokazuję to jako przykład, abyście stojąc przed wyborem, przed zakupem pompy ciepła i zastanawiali się, czy pompa powinna mieć funkcję auto defrost, mieli po prostu wybór i zobaczyli, jak taka funkcja działa. Kilka chwil i praktycznie wymiennik już jest cały odmrożony. Poniżej widać, jak woda spływa z odmrożonego wymiennika. No i słyszymy, że sprężarka znowu zwalnia pracę, wymiennik odmrożony. Za chwilę zawór czterodrogowy przełączy się ponownie w funkcję grzania. Cały proces autodefrost właśnie się kończy. Sprężarka zwalnia pracę i za chwilę pompa przejdzie do trybu grzania. W tej chwili zawór czterodrogowy przełącza się i pompa już wznowiła pracę w trybie ogrzewania wody. Minęły 3 dni od uruchomienia pompy ciepła. Temperatura od wczoraj wzrosła o 2 stopnie. Niestety nadal jest zimno, w nocy 5 stopni, a w ciągu dnia 10. Po 72 godzinach zużycie prądu wynosi 112 kWh, co daje około 57 zł. Upłynęły 4 dni pracy pompy ciepła. Temperatura wody w basenie wynosi w tej chwili 23 stopnie. Od wczoraj wzrosła o 1 stopień, ale było bardzo zimno z przenikliwym, chłodnym wiatrem północnym i pełne zachmurzenie. Dzisiaj warunki są trochę lepsze, wyszło słońce.
I temperatura ma być wyższa i w dzień, i w nocy. Zobaczymy, jak będzie jutro.
Po 4 dniach zużycie prądu wynosi 152 kWh, co daje około 77 zł kosztów podgrzewania wody.
Upłynęło 5 dni i 6 godzin od momentu włączenia pompy ciepła. Temperatura wody w basenie osiągnęła 28 stopni. Wystarczył jeden cieplejszy dzień, kiedy na zewnątrz dzisiaj było 21 stopni. Co prawda w nocy było tylko 6, ale w ciągu dnia już nie było tak dużych strat energii, więc pompa ciepła miała szansę szybciej nagrzać tą wodę do tej temperatury zadanej. Po 126 godzinach pracy, czyli po 5 dniach i 6 godzinach, pompa zużyła 191 kWh, co daje około 98 zł kosztów. Z tym, że to są koszty łączne z pompą filtra basenowego. Oczywistą rzeczą jest, że pompa ciepła największe koszty generuje na początku sezonu, kiedy musi dźwignąć temperaturę wody o około 15 stopni. Jak mieliście możliwość zauważenia, przedstawiłem cały proces podgrzewania wody na początku sezonu. Koszty wyszły około 98 zł przez 5 dni i 6 godzin. To dało średnią 18 zł 70 groszy dziennie. I to są największe koszty, bo w środku sezonu ten koszt nie przekracza 6 zł dziennie utrzymywania temperatury wody w basenie. Natomiast średnia za cały ubiegły rok wyszła u mnie 8 zł 40 groszy dziennie. W tym filmie pokazałem Wam realne koszty użytkowania pompy ciepła w moim basenie, abyście mieli pogląd, jak to może wyglądać. Łatwo to sobie przeliczyć. Jeśli ktoś ma większy basen, no to koszty będą większe, jeśli ktoś ma mniejszy, no to odpowiednio niższe. Bardzo dużo oczywiście zależy od temperatury zewnętrznej, bo tak jak mieliście możliwość zauważenia, gdy były zimne dni, temperatura w basenie podnosiła się bardzo wolno. Natomiast wystarczył jeden cieplejszy dzień z temperaturą ponad 20 stopni i pompa podniosła temperaturę wody w basenie o 5 stopni.